Siemanko.
Murder mystery.
A Alex, dołącz do mnie. Yy, jak mówiliśmy w tamtym odcinku, będzie konkurs na marzec. Yy, dziewiątego maj, yy, marca będą ogłoszenia, kto piętnaście osób, które wygrało, z nami odcinek, subskrypcja i tak dalej. I zasady, powtarzam zasady.
Będzie.
Powtarzam zasady, dlatego że mm, na przykład możecie obejrzeć ten film, a tamtego nie obejrzeliście. Tak, trzeba zalajkować ten filmik lub tamten. Ym, zasubskrybować nas. Yy, napisać coś miłego w komentarzu albo serduszko napisać, w sensie serduszko wysłać.
Ej, wybieraj.
Yy, I wtedy my wybierzemy piętnaście osób, które z nami zagra, yy, nagra odcinek. No i yy, no.
Wania, chodź tu. Aj.
No i nagra odcinek z nami i potem w kwietniu, potem wam powiem, kto, w, yy, jak...
Jeszcze na Dzień Kobiet coś będzie, Wania.
Tak, tak, no tak, coś będzie na Dzień Kobiet.
Przypominam.
Kim jesteś?
Aleksa.
Bo jestem nie, niewinny, innocent.
Nieśmiało. Ja też.
A ja bym chciała być morderem.
A czemu?
No bo bym cię zabiła.
O Jezu. Ja już wiem, kto jest mordercą.
Kto?
I wiem, gdzie on jest. Kurde, on mnie za chwilę,
Krzesło z laka nie siadaj? A właśnie rzecz usiądę.
on mnie za chwilę może znaleźć. Ej, a ja w ogóle jestem na samej górze i nikt mnie tu nie znajdzie. Już jestem mordercą. Ale morderca jest przy kontenerach, jakby coś.
To na razie nie przy mnie.
Mój kolega Audi też gra. Adudi.
Audi, Audi.
O Jezu, ja widzę mordercę.
Jestem na dworze.
A ja... Gdzie?
Na dworze jestem.
O, ja cię widzę, ja cię widzę, ja cię widzę.
Siema.
To tu jest morderca. Nie wchodź tu.
Który to morderca?
Wiem, już chyba został zabity przez szeryfa. Gdzie ty jesteś?
Na tym, na tej wieżyczce.
Aha. Ja się na dach, no nie.
O kurde. Jest! Jest, wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Inocenty wygry wygrywają. Szeryf uratował dzień. Ty, ty. Bohater ratuje dzień.
No nie no.
A house tu.
Wybierz szpital.
Nie, house. House tu jest mega fajny, tylko na tej mapce lepiej jak są murder, bo to jest taki trochę mniej murder, bo ta, tu jest trochę mniejszy trochę ten i obszar i no.
Pięć głosów na house.
Trochę mniejszy. Kim jesteś?
Nie śmiałem.
Nie, nie innocent.
Morderca biega po korytarzu.
Skąd wiesz?
A ty kim?
Ja?
Jezu, mordercy. Czemu mordercy są koło mnie ciągle?
Ła!
Mm.
Pomocy. Tutaj jest łatwiej dlatego. Okej, wchodzę w sekretne miejsce.
Mm. No wiem, no. Dobra, to ja wiem, gdzie ty jesteś.
Jestem tutaj. Skrywam się tu, bo mi się nie chce biegać po jakieś monetki. No i no.
A ja chyba wiem, gdzie ty jesteś, tylko nie jestem pewien, gdzie to jest. Czekaj. Tu też nie tu. Tu też nie na dole. Mm.
Ogólnie to dalej.
Akurat jak wyszłam z mojej bazy, to morderca przyszedł i mnie.
Zabili się?
Ogólnie widzowie, nie chce mi się już grać w Murder Mystery, więc kończy... Nie, nie kończymy ten odcinek, ale wychodzimy z gry. W sensie ja na przykład wychodzę, bo mi się nie chce grać, bo jak nie jestem mordercą ani szeryfem, no to się tak bardzo nie przejmuję.
Zagrajmy w nowy pojazd.
Mm. Ja sobie...
Wojtacz.
Wiem, Wojtek w to gra. Um, zag...
Albo ewolucja kapibary.
Ja ogólnie miałam nagrać dla widzów Brookhaven, bo nigdy nie na nagrywałam dla widzów Brookhaven. Ani my nie nagrywaliśmy, w sensie ja... W sensie my na tym kanale nie nagrywaliśmy, więc powinniśmy teraz nagrać.
Cicho się zrobiło, nie, ale fajnie. Nie, dobra, widzowie, ja zmieniam w ogóle to na sam początek. Żeby jeszcze zaskoczyć.
O, i to ja na Brookhaven, to ja jestem.
Ale też Vanessa, a wiesz, że ja zmieniam właśnie teraz miasto?
Aha. To ja jestem. Takiego faj, fam, mam fajnego skinka. Oj, Brookhaven trochę się zmieniło, Woli, wolałam stare Brookhaven.
Ty?
No to ja jestem. I ogólnie y, kończymy ten odcinek, więc bye!